Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, na samym początku chciałbym podziękować Państwu za udział we wczorajszym live'ie na kanale Marek Kotoński Live. Było mi bardzo fajnie Państwa spotkać, zobaczyć, znaczy Państwo mnie widzieli. Ja Państwa nie widziałem, widziałem tylko to, co Państwo piszą, a pisali Państwo miłe rzeczy, za które bardzo dziękuję. Mam troszeczkę wymizerowany wygląd, dlatego że po live'ie udałem się z Pusiem na spacer, on już dawno nie był. Chodziliśmy chyba 2 czy 3 godziny. Do tej pory śpi, jest nieprzytomny. Ja w sumie pospałem, czekając na listonosza na dole na twardym łóżku ze 2 godziny, więc zaraz będę odrabiał zaległości ze snem. Mogą Państwo powiedzieć, że to jest nienormalne te czekanie na listonosza, ale ja Państwu powiem, że jeszcze bardziej nienormalne jest to, że potem są dantejskie sceny pod pocztą, kiedy po 20-30 osób czeka pod budynkiem poczty, starsze osoby chrychają, kaszlą, tak jak pod szpitalem, gdzie nie mogę w ogóle badań odebrać i można się tylko przeziębić. Dlatego lepiej czatować na tego listonosza, który jest jak puma. Ja podejrzewam, że to trwa taki wyścig zbrojeń między mną a listonoszem. Ja już śpię, mam łóżko na dole przy drzwiach, on się skrada <laughs> niemalże i kto kogo pierwszy usłyszy. No oczywiście żartuję, ale tyle razy natrafiłem na awizo, że po prostu nie cierpię potem łazić na tę pocztę, więc wolę przypilnować listonosza w godzinę 9, 10 rano. Chciałbym też Państwa przeprosić za to, że wczoraj tak uciekłem bez pożegnania, znaczy oczywiście się pożegnałem, co najmniej kilkanaście razy. Dowód jest na kanale Marek Kotoński Live, gdzie czat i stream jest zapisany. Ale zawsze z Państwem żegnałem się osobiście, ale byłem już tak zmęczony. Ja w ciągu dnia miałem wiele rozmów, niestety też w ciągu dnia rano traciłem 2 razy głos, bo zaczynam chrypieć jak kogut i po prostu tracę głos, gdy za długo rozmawiam. Dlatego, że byłem tak zmęczony, pożegnałem się ładnie z Państwem, ale nie żegnałem się osobiście, za to przepraszam, bo taki mam zwyczaj, a byłem już naprawdę bardzo zmęczony. Szanowni Państwo, przejdźmy do tematu audycji. Audycji, która będzie krótka, bo mam zamiar jeszcze dzisiaj nagrać audycję Przyszły nowe latareczki, a to już ostatni raz. Żeby było jasne, ostatni raz już zamówiłem latarki. I chcę Państwu te latarki pokazać i porównać ze sobą. Jednocześnie pogadać troszeczkę o gadżetach. Jeśli Państwo by chcieli mieć jakiś gadżet przy kluczach, jakiś fajny, jest to mój ulubiony temat. W związku z tym oczywiście ja w takich tematach służę pomocą, jeśli Chociaż jestem w tym amatorem. Jest dużo więcej kanałów, na których można wspaniałych rzeczy się dowiedzieć, na przykład kanał bushcraftowy, czy o survivalu wystarczy sobie wpisać. Fantastyczne kanały, fantastyczni ludzie, fantastyczna wiedza. Warto sobie pooglądać. Szanowni Państwo, jestem przez Państwa, oczywiście przez płeć męską, pytany często o zdrady. Czy kobiety zdradzają? No, zdradzają te złe, a dobre nie zdradzają. Oczywiście jako honorowy prezes Polskiej Partii Przyjaciół Kobiet i moje spoty wyborcze można obejrzeć na kanale Marek Kotoński. Zapraszam. Dzisiaj jestem w cywilu. Bez wdzianka służbowego, czyli garnitur, koszula. Mamy porozmawiać o zdradzie, więc przygotowałem się. To jest, szanowni Państwo, Jeleń Sławomir. Tak się nazywa, elegancko. I to się właśnie nazywa poświęcenie youtubera dla swoich ukochanych fanów. Kto z Państwa youtuberów by nałożył taką koszulkę? Ale ja Państwa szanuję i staram się ubierać tematycznie do poruszanych tematów. Oczywiście teraz śmieszkuję, jak zawsze, bo jestem dowcipas. Kurde, jakie to dwuznaczne. Ale teraz zmienię ton na smutny, bo zdjęcie, które Państwo będą widzieli, i nie wiem, czy je umieszczę jako takie główne w nagraniu, czy też te zdjęcie będzie teraz pokazane. Jest to zdjęcie, które znalazłem w fantastycznej kolekcji zdjęć historycznych. Wkleję Państwu, mam tutaj przed sobą na monitorze. Jest to zdjęcie straszne. Ja bardzo współczuję temu. Zaraz Państwu jeszcze opowiem, dlaczego współczuję. Podpis tego zdjęcia to jest: kobieta z Mongolii skazana na śmierć głodową za cudzołóstwo, 1913 rok, zdjęcie koloryzowane. Poszukałem trochę informacji i prawdopodobnie nie była to śmierć głodowa, ale pewności nie ma. Ponoć w Mongolii stosowano karę dożywocia, gdzie wsadzano więźniów do skrzyń. Mam tu takie przerażające zdjęcie i powiem Państwu, że bardziej byłbym przerażony, niż gdyby przyszła jakaś kobieta do mnie: Marek, jesteś ojcem dziesięcioraczków. Płać alimenty za 15 lat, sukinsynu. Nic mnie tak gorzej nie przeraziło, jak zdjęcie, które było pokazane, kara dożywocia w skrzyni. Chłopów ładowano do skrzyni, bandytów. No, pamiętajmy, że bandyci to nie zawsze psychopaci i źli ludzie, tylko na przykład mamy jakiegoś kogoś potężnego, kto chce się pozbyć kogoś, czy kogoś nie lubi, nienawidzi, zapłacił jakąś łapówkę urzędnikowi, sędziemu. W każdym kraju jest to samo. I tutaj w tym zdjęciu mogą być uczciwi ludzie. To jest przerażające. Jest pomieszczenie, Wychodzi jakiś tam Mongol i pomieszczenie pełne jest skrzyń. Skrzyń, z których to dziur w tych skrzyniach wystają głowy więźniów. Sobie wyobraźcie, on, no wiadomo, no jak Państwo spytają, a gdzie się ten więzień wypróżnia? No cóż, specjalnie dla więźniów w Mongolii, podejrzewam, nie budowano osobnej kanalizacji, więc rąbał w skrzynię. Góra dół, jeśli była. Wszystko szło w skrzynię, w której umierał z głodu. Przerażająca śmierć. To samo też robili nasi teraz, no to już nie można mówić przyjaciele. Była śmierć głodowa w obozach koncentracyjnych. No ale to są przyjaciele, to już teraz nie można mówić, bo nie wypada nawet. Potem się ma duże problemy, jak się o tym mówi. Państwo wiedzą, o kim mówię i o czym mówię, prawda? Więc jeśli Państwo pytają mnie o zdradę, o to, czy kobiety zdradzają, to powiem Państwu teraz już poważnie. Na wielu szerokościach i długościach geograficznych, że tak poetycko, że tak zacznę, geograficznie, kobiety wiedzą, że za cudzołóstwo grozi śmierć w męczarniach. W krajach, gdzie króluje religia pokoju, jest to najczęściej ukamieniowanie. Biorą kobietę przed wieś i wieś rzuca kamieniami, aż ją zabije. Jest to straszna śmierć. Tutaj w Mongolii mamy przerażającą śmierć, kobieta zamknięta w pudle. To jest straszne, bo widać na tym zdjęciu, że ona cierpi. Szarpie się z kłódką. Widać tu jakieś miski z jedzeniem, czyli ktoś jej musiał to dać. Ona się szarpie, jest w histerii, w panice, umiera, wie, że umiera. Gasnący organizm, próbuje ta kobieta słabą ręką zerwać żelazne okowy, które ją trzymają w tej skrzyni, czyli kłódkę. Nie ma na to szans. Dźwignia tej ręki jest taka, że nie ma szans, nawet gdyby tam Pudziana wsadzić, zresztą jego ręka by się tam pewnie nie zmieściła w tej dziurze. Nie ma szans. Ale próbuje, bo człowiek próbuje przeżyć. Jest to tak straszna śmierć i proszę zwrócić uwagę, że śmierci te dla pokazania tych śmierci innym ludziom, członkom społeczności, że za cudzołóstwo grozi tak straszny zgon, że ludzie o tym wiedzą i ta śmierć jest na widoku publicznym. Straszna śmierć. Zwierzęca w ogóle, straszna, znaczy zwierzęca. Okropna, przerażająca, brutalna, ohydna, bezwzględna, nienaturalna, diabelska, szatańska, lucyferiańska, ohydna. Chyba każdy się ze mną zgodzi, to jest coś przerażającego, taka śmierć, wolałbym ukamieniowanie niż takie zamknięcie w skrzyni. Jest to przerażające. Ale jeśli Państwo pytają mnie, czy kobiety zdradzają, to owszem, złe zdradzają, dobre nie zdradzają, tak mówi wieść gminna. Ale proszę wziąć pod uwagę to, Że są miejsca, gdzie kobiety wiedzą, że nie tak jak w Polsce, że za zdradę dostanie chałupę i dzieci dostanie i jeszcze męża może powiedzieć, że ją bił i chłopa jeszcze do więzienia, bo teraz się chłopa, przychodzi policja i chłop wypadł z mieszkania. Takie to prawo jest. Można załatwić chłopa bez problemu. A się dziwią, dlaczego chłopy się żenić nie chcą. Ten, kto zna dzisiejsze prawo, no to jest samobójcą. Przy stanie dzisiejszego prawa żenić się będą tylko ci, którzy są na tyle naiwni, że nie znają dzisiejszego prawa i nie wiedzą, co ich może spotkać. Ich kobieta też może nie wiedzieć, jakie ma prawa, ale jak się zaczną problemy, koleżanka powie, pójdzie do adwokata i ją szybko uświadomią, że legalny system przemocy, czyli sądownictwo, prokuratura, tak, bo to jest legalna przemoc, no i musi tak być, no, żeby nas bronić przed złymi ludźmi. I proszę sobie wyobrazić, że to nie jest Polska czy Stany Zjednoczone, że za zdradę kobieta w sumie jest nagradzana majątkiem męża, czy że może go skazać na karę więzienia, a jak się wyjdzie, że kłamała, no to w Polsce w sumie się nic nie dzieje. No nic się nie stało, tam ewentualnie 1000 zł jakieś tam kary zapłaci. Nieważne, kilkanaście osób zniszczonych, ktoś tam w więzieniu przesiedział, może go zgwałcili, straumatyzowany chłopiec. Zdarza się. To nie jest Polska. I wyobraźcie sobie, że w krajach, gdzie kobiecie za zdradę, cudzołóstwo, grozi ukamieniowanie albo straszliwa śmierć w skrzyni, kobiety nadal, nadal to robią. Nadal zdradzają swoich mężów z młodymi, jurnymi byczkami, bo nie widziałem przypadku, żeby zdrada nastąpiła z jakimś starszym panem. Więc gdy kobieta widzi zdrowego, jak mówią naukowcy, człowieka z symetryczną twarzą, no czyli nie moją, ale w Mongolii jestem misterem. Najprzystojniejszy człowiek Mongolii. <laughs> Tak więc, szanowni państwo, pamiętajcie, że są kraje, gdzie kobiety za zdradę są w bestialski sposób kamieniowane, mordowane, torturowane, bite, katowane, łamane wręcz. Bite w straszliwy sposób. I nie są za to mężczyźni karani. I mimo tego, że kobiety wiedzą, że spotyka je taka straszna gehenna, to nadal nie potrafią powstrzymać swojej chuci. I zdradzają, i cudzołożą. Oczywiście powiecie Państwo, że to są złe kobiety. Zgadzam się. Ale oto jest małżeństwo 10 lat. Chłop ma brzuch, kapciochy, wiadomo. Wąsa zapuszcza, a tutaj z jednej strony bułeczka w wąsie, tutaj z drugiej strony jeszcze troszkę pasztetowej zostało. No w ząbkach tu trochę kiełbaski, tu trochę szyneczki zostało, wiadomo, brzuch taki. Oddech taki, że Lepiej takim oddechem unieważnić gościa, unieważnić mu świadomość na chwilę niż czymś takim. Mija 10-15 lat i ta jurna czterdziestka spotyka młodego chłopaka. Młodego, jędrnego, silnego, z jądrami jak melony. Przystojnego chłopca. Jak to mówi przysłowie, na starej, no tam i czy młody człowiek się ćwiczy, jak mówi te przysłowie, dochodzi do romansu. Oczywiście może być ta mężatka młodsza, starsza, wiadomo. I ten ciąg kobiety do zasmakowania tego przystojnego, tego owocu zakazanego. Ktoś z Państwa mnie zapytał, jaki jest mój ulubiony owoc. Tylko zakazany. Tylko taki smakuje. Oczywiście to żart. Wracamy do tematu. Więc, szanowni Państwo, trzeba sobie jasno powiedzieć raz na zawsze, że kobiety nawet wiedząc, że zostaną ukamieniowane, zaszlachtowane, bo w pewnej religii, o której mówić nie można, bo za to ma się bardzo duże problemy, można być zaszlachtowanym. Czy jak w Mongolii, zamkniętym w skrzyni. Bardzo przepraszam, pominę ten palec, no bo to się potem obrażają, jak ja pokazuję, licząc coś, to od razu, że od razu fuck you pokazuję. A to po prostu o. Mimo wiedzy, że są takie stosowane straszne metody, to jednak kobiety zdradzają. Więc jeśli ktoś mnie pyta, czy kobiety zdradzają, to muszę powiedzieć, że niektóre kobiety zdradzają, nawet wtedy, kiedy grozi im nie tylko śmierć, ale śmierć w straszliwych, potwornych męczarniach, plus to, co dla kobiety jest najgorsze, czyli że cała wieś z sąsiadkami, z sąsiadami ją kamieniuje. Najgorsza pogarda. Najgorsza pogarda, opluwają ją, kamieniują biedną tą kobietę. No co ona, tylko biedna chciała troszkę romansu. Ją mordują. I mimo wszystko, że te kobiety o tym wiedzą, zdradzają. Więc powiedz mi, czy jeśli trafisz na złą kobietę, czy w Polsce, jeśli za zdradę, jeśli ta kobieta będzie troszeczkę kłamała w sądzie, się rozpłacze, robiąc z siebie ofiarę i jeszcze zyska od ciebie jakiś majątek w sądzie, w polskim sądzie, który powinien sprawiedliwie sądzić. I mam nadzieję, że tych, którzy tak sądzą, osądzi sędzia sprawiedliwy, od którego nie można żadnych prawniczych sztuczek i sofizmów stosować, jeśli istnieje. Straszne, straszne, coś okropnego. I powiem Państwu, że jak ty chcesz powstrzymać swoją małżonkę od zdrady, skoro śmierć w skrzyni jej nie powstrzymuje, ukamieniowanie, poderżnięcie gardła, najgorsze tortury, śmierć w pobiciu, coś okropnego. Podejrzewam, bo jeszcze nie byłem zamordowany, jeszcze wszystko przede mną, pu, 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 pu. Odpukać wmalowane.
Więc jeśli trafisz na złą kobietę, to nie powstrzymasz jej niczym przed tym, żeby dosiadła młodszego ogiera. Nie powstrzymasz jej niczym, bo nie powstrzymają jej nawet tortury i śmierć w skrzyni we własnym gównie. Moczu, tudzież innych płynach fizjologicznych. Bo podejrzewam, że w amoku może kobieta rozrywać sobie. No twarze kobiety nie ruszają, można w szale wszystko zrobić, może tam być krew, wszystko w tej skrzyni. Miks, pełen miks różności, można powiedzieć. Także, szanowni państwo, oczywiście ja wiem, że mnie słuchają dobre kobiety, mam też szczęście, kobiety, które nie zdradzają, ale są też złe kobiety. I muszę państwa zmartwić, że bardzo trudno jest odróżnić złą kobietę od dobrej, bo wyobraźcie sobie, szanowni państwo, że złe kobiety są takie podłe, że nie mówią, że są złe. I jeśli nie wiesz, jak je rozróżnić, to weźmiesz ją za dobrą. I powtarzam, nawet skrzynia nie jest w stanie jej od zdrady odsądzić. Więc jak ty sobie możesz z tym poradzić? No, kobiety radzą, bo ja się pytam, ja jestem wielkim fanem kobiet i wszystko to, co robię, przecież dobrze wiecie o tym, że wszystko, co robię, robię z miłości dla kobiet. I chcę Państwu powiedzieć, że jest jeden sposób, jak poznać, czy kobieta jest dobra, czy będzie zdradzała, czy nie, czy będzie wierna swemu mężowi i czy będzie się tej jednej gałęzi trzymała przez całe życie, nawet jeśli to będzie zmurszała gałąź albo łamliwa. Nie mówiąc o krótkiej, bo krótkie są najlepsze, pamiętajcie. Te długie to są przereklamowane dziewczyny, naprawdę. Te małe są super. Zapewniam. <laughs> O, to reklama troszkę. A co, kurwa? Spójrzcie na mojego Jelonka Sławomira. Szanowni Państwo, ukochani radiosłuchacze, jak rozpoznać kobietę, w której ten gen, w której ta plazma zdrady gdzieś czai się tutaj gdzieś w głębinach tego, powiedzmy, gadziego mózgu, układu limbicznego, niech wam będzie. Nie będę się kłócił o słownictwo, bo nie ono jest tu ważne. Jak rozpoznać? Wystarczy takiej samicy człowieka zadać podchwytliwe pytanie. Brzmi ono tak. Czy jesteś za testami DNA? Czyli czy po urodzeniu dziecka, teoretycznie naszego, będziesz zachęcała swojego chłopaka, męża narzeczonego, gacha, konkubenta, do testów DNA, czy to dziecko jest jego. I sprawa jest prosta. Jeśli kobieta jest wierna w 100%, to nie ma nic do ukrycia. Jeśli nie planuje zdrady, to nie musi się takich testów bać. Bo czego ma się bać? Dzieciak wiadomo, że będzie chłopa.
Więc taka kobieta powie, że będzie zachęcała do testów DNA i że szanuje te testy DNA. I to jest logiczne. Jak nie zdradza i nie chce zdradzać, to w czym jej przeszkadzają testy DNA? Ba, dobra kobieta powie: Maruś, ja wiem, że ty się boisz tych niedobrych kobiet i ja sama ci zapłacę za te testy DNA, żebyś ty miał pewność, że wychowujesz owoc, no, łona jej, a mej chuci, tak powiedzmy. Wszyscy powstaliśmy z chuci naszych rodziców. Ale jeśli kobieta będzie się denerwowała, protestowała przeciwko testom DNA, uwaga, to coś się dzieje. Coś planuje, może niekoniecznie zrobi, ale coś planuje, bo dlaczego się boi testów DNA? Dlaczego tak krzywi twarz w tej nienawiści i agresji? Bo znaczy, że gdzieś w środku, nawet jak będzie miała z tobą dziecko, dopuszcza myśl, że dzidziuś może być, znaczy ty będziesz płacił, a dzidziusia zrobi ktoś przystojniejszy. Czyli mamy bardzo proste narzędzie, szanowni państwo. Same kobiety tak doradzają. Spytać kobietę o testy DNA. Będzie chciała sama zrobić? Odniesie się z radością do testów DNA. Szczęśliwa, że będzie mogła udowodnić swojemu wybrankowi mężowi, kochanemu chłopakowi, że dzieciak jest jego, żeby miał pewność. I to jest uczciwa kobieta. Ale jakiekolwiek drgnięcie w mięśniach twarzy, gdy będzie mówiła o tych testach DNA, oznacza, że coś tam gdzieś planuje. Bo gdyby była w pełni uczciwa, to czemu miałaby się bać tych testów DNA? Prawda? No przecież to jest takie logiczne. Ja na przykład, jakby mnie wzięli na wykrywacz kłamstw, czy zrobiłem coś złego, żaden problem. Czy jeśli na przykład ja miałbym dziecko z kobietą i ona by powiedziała: Marek, ja chcę sprawdzić, czy to dziecko jest na przykład z twojego nasienia. Proszę bardzo, ja nie mam nic do ukrycia. Nic! Bo bije we mnie czyste, zdrowe, uczciwe serce. I oto tym narzędziem mogą Państwo oddzielić ziarno od plew. Uczciwą kobietę od nieuczciwej. I bardzo proszę z tego narzędzia korzystać, bo jest to narzędzie uniwersalne. Kobiety same polecają taką metodę, więc kimże jestem ja, by Państwu tej także metody nie polecać. Szanowni Państwo, to byłby koniec tej audycji. Ja sobie teraz się udam w objęcia Morfeusza. Modnie zabrzmiało. W objęcia Morfeusza. No i uczę się matematyki do matury. Na stronie Matemax jest kurs, który trwa ponad 20 godzin, czyli jeśli będę 6 godzin dziennie, 7 godzin się uczył, to powinien do matury zdążyć. No to za 6 dni egzamin. A kilka lat nauki może uda się nadrobić. <laughs> Pozdrawia Was mój Jelonek Sławomir. I pozdrawiam Państwa ja, Państwa uniżony sługa, zawsze do pomocy. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom. I pozdrawiam serdecznie pieniążków, bo to takie moje nowe pożegnanie fajne, programujące człowieka na to, żeby miał szacunek do pieniędzy, jako i nasi starsi bracia w wierze mają. Pozdrawiam serdecznie. No, Sezamie, wyłącz się.